W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, wziął Pan Jezus trzech apostołów na górę Tabor, na górę Przemienienia. Kimże byli ci apostołowie? Rybakami, z czego Piotr był ponoć najzamożniejszy, ale dalej to byli rybakami, rybacy. Do tego byli z Galilei, a zatem według tych z miasta Jeruzalem ludzie gorszego sortu, bo cóż dobrego może być tam z Nazaretu, co tam może dobrego być? Oni mówią nawet tam po swojemu. A jednak to właśnie oni zostali wzięci na górę Tabor. Pan Jezus pominął i arcykapłanów, i władze rzymskie, pominął i bogaczy tego świata, pominął wszystkich, a wziął tych prostych ludzi, którzy też do końca jeszcze nie wiedzieli za bardzo, na czym to wszystko polega. Zachwyt Piotra i jego słowa „dobrze nam tu być” są zachwytem, który owszem wyraża jego pobożne życzenia, ale pobożne życzenia, by być tu na ziemi, by żyć chwałą tego świata. Gdybyśmy mieli dostać się do ludzi wielkich tego świata, pójść do nich na spotkanie, umówić się z nimi na rozmowę, ileż to trzeba pokonać przeszkód. Jeśli ktoś nie jest bogaczem albo wysoko postawionym człowiekiem, normalnie z ulicy nie dostanie się do tych, którzy rządzą, tych, którzy decydują, tych, którzy właśnie mają jakieś wielkie majątki albo, albo są odpowiedzialni za jakieś bardzo poważne rzeczy na świecie. Nie można wejść do nich z ulicy, a nawet jeśli człowiek chce się umówić na spotkanie, potrzeba sekretarek. Na szczęście Pan nasz Jezus Chrystus ma troszkę inne kryteria spotkania się z Nim i w inaczej, w inny sposób czyni przystęp do siebie. Nie potrzebuje żadnej sekretarki, potrzebuje tylko czystej duszy, którą człowiek posiadając może zawsze być blisko Niego. I właściwie wszystko jest odwrotnie, bo o ile dostać się do elit świata trzeba mieć pieniądze, wykształcenie, poważanie, to żeby dostać się do Pana Jezusa właściwie to wszystko może tylko przeszkadzać. Nie musi, ale może. Bo do naszego Pana Jezusa Chrystusa, by mieć bliski przystęp, potrzeba przede wszystkim ducha ubogiego. I nie oznacza to, że bogactwo jest ziemskie dlatego przeszkodą, ale może być przeszkodą, jeśli się je źle wykorzystuje, jeśli się z niego niewłaściwie korzysta.
Bądź jeśli niewłaściwie się te, to bogactwo zdobyło, nieuczciwie. Więc ubóstwo ducha polega nie tyle na tym, że człowiek nic nie ma, ale na tym, że całkowicie powierza swe sprawy Panu Bogu i że boskie sprawy i Jego nakazy są zawsze przed sprawami tego świata. Na tym właściwie zasadniczo polega ubóstwo ducha. I to jest ta przepustka, aby mieć przystęp do Pana Boga. Mamy do Niego najbliższy przystęp w Komunii Świętej. Drodzy wierni, nikt z nas nie jest w stanie zjednoczyć się z drugą osobą tak ściśle, jak Pan Jezus łączy się z nami w komunii. To znaczy, że nawet jeśli matka ma pod swym sercem dziecko, to nawet ona nie jest z nim zjednoczona tak ściśle, jak jest zjednoczony z nami Pan Jezus, gdy przyjmujemy Go z dobrą dyspozycją, właściwą intencją. Ta bliskość jest nieporównywalna, to zjednoczenie jest nieopisywalne. Król niebios, który przewyższa wszystkich, dla którego nasza ziemia jest mniej niż pyłkiem, a możnowładcy tego świata nic nie znaczą, gardzi naszymi ludzkimi znajomościami. A tym bardziej gardzi tym, jeśli ktoś ma ten tragiczny pomysł, ażeby się wywyższać z tego powodu, że zna kogoś ważnego albo spotkał się z kimś ważnym. Jakby to rzeczywiście dodawało nam jakichkolwiek wartości, powiększało nasze cnoty. Co jest w życiu najważniejsze? To, jakimi widzi nas Pan Bóg. A ile w naszym życiu jest kompleksów? Mnóstwo. I cały czas nie wiadomo po co i nie wiadomo komu chcemy coś udowodnić. A dlaczego nie chcemy udowodnić w końcu Panu Bogu, że Go naprawdę miłujemy? Wielki Post, dobra analiza, dobry czas na analizę, ile czasu poświęcamy na to, by podobać się innym, a ile czasu poświęcamy na to, by podobać się Panu Bogu. Podobając się Panu Bogu, zawsze będziemy służyć innym. Ale podobając się tylko innym ludziom, zazwyczaj nie służymy Panu Bogu. Nie potrzeba także do tego zjednoczenia wielkiej mądrości tego świata. Nie potrzeba przeczytanych ksiąg i znajomości języków czy wzorów, które by ten świat mogły jakoś tam opisywać. Brat Egidiusz zap- zapytał kiedyś wielkiego doktora Kościoła, którego teksty są po dziś dzień jednymi z najważniejszych traktatów teologii, czyli świętego Bonawenturę. Zapytał świętego Bonawenturę: Ojcze, dzięki Twej mądrości, jak wielką świętość Ty jesteś w stanie osiągnąć?
Natomiast święty Bonaventura odparł mu tak prosto. Wiedz, bracie, że jeśli nieoświecona staruszka kocha Pana Boga bardziej niż ja, o wiele większą świętość osiągnie. Gdyby miłość się dało zawrzeć w księgach, to wystarczyłaby religia księgi. Wystarczyłoby objawione prawo. Pan Bóg by nam po prostu wyjaśnił, o co chodzi w tym miłowaniu. Ale nie da się opisać tego, o co w tym idzie, na czym to polega, jak to praktykować. Samo w sobie życie ma tyle różnych odcieni sytuacji, że człowiek nie zmieściłby wszystkich przykładów w żadnej książce, którą by Pan Bóg mu dał. Nie ma takiej książki. O miłości nie można opowiadać ciągle. Miłość się praktykuje. I to jest ten najważniejszy powód, dla którego Pan Jezus, który mógł zbawić świat w różny sposób, wybrał sposób śmierci krzyżowej, przyjęcia na siebie tej tragedii po grzechu. Jak mówi święty Tomasz z Akwinu i inni święci, doktorowie Kościoła, była to śmierć najdoskonalsza, jaką Pan Bóg mógł wybrać, a Pan Bóg zawsze wybiera to, co najlepsze. I najdoskonalsza nie dlatego, że najokrutniejsza, ale najdoskonalsza dlatego, że w najdoskonalszy sposób objawia nam, czymże ta miłość jest. Miłość, której się nie da opisać. Święty Filip Nereusz miał zwyczaj mówić, że cała jego miłość to jest Pan Jezus Eucharystyczny. My, przychodząc na mszę świętą, w pewnym sensie przychodzimy także dziś na górę Tabor. Jest jednak zasadnicza różnica między tym, co wydarzyło się na Taborze, a tym, co dzieje się na mszy świętej. Otóż na Taborze apostołowie, którzy tam byli, zobaczyli tylko maluteńką cząsteczkę nieba. Po prostu Pan Jezus jaśniał blaskiem nieba. Ale gdzież tam były zastępy aniołów, których liczby nie można podać, ponieważ nie ma na ziemi takiej liczby na świecie, która by wyraziła to, co dzieje się w niebie. Gdzież są orszaki świętych, a przede wszystkim gdzież jest Trójca zjednoczona ze sobą, pałająca miłością tak wielką, że serafini muszą zakrywać przed samym Bogiem swe oczy, nie mogąc patrzeć na tak wielką doskonałość, świętość i ciągłe miłowanie się, jako co w Trójcy Świętej nieustannie zachodzi, wiecznie i bez końca.
Tego nie było na Taborze. A jednak padli z przerażenia na ziemię. Piotr od razu mówi, dobrze nam tu być. My, przychodząc na mszę świętą, owszem, nie widzimy jasności nieba, ale możemy zjednoczyć się z Panem Jezusem przez Komunię Świętą. I w tym przewyższamy wydarzenie Taboru w sposób, który też trudno opisać ludzkimi słowami. I o ile Piotr miał słuszność, mówiąc dobrze nam tu być, bo zobaczył fragment nieba, to pytam się dziś każdego z was, drodzy wierni, czy wy, będąc na mszy świętej, będąc na Taborze, który jest Golgotą eucharystyczną, czy wy na tym Taborze również mówicie w swoim sercu, dobrze nam tu być? Czy rzeczywiście wam jest tu dobrze? Czy po przyjęciu Komunii Świętej rozumiecie i, a przez rozum poruszacie wolę, którą, która wybiera miłowanie Pana Jezusa w nas? Zachęcam, byście dziś po przyjęciu komunii powiedzieli dobremu Bogu w ciszy po prostu: dobrze mi tu być, dobrze mi być z Tobą. Właściwie trzeba obiektywnie uznać, że nie ma piękniejszej chwili w życiu, poza tym pierwszym chrztem, który nas włączył w Kościół, w ciało Chrystusowe, no to nie ma piękniejszych chwil w życiu niż Komunia Święta. Nie ma. To zjednoczenie z Bogiem Wszechmogącym tak ścisłe, które może być dla nas prawdziwą drogą zbawienia, a może przekleństwem, jeśli zapominamy, kogo przyjmujemy i po co przyjmujemy. Więc niech nie będzie to przekleństwem. Niech w duszy zapanuje okrzyk: dobrze nam tu być. A to rozważanie męki pańskiej dzięki polskiej tradycji, polskiej pieśni, niechże będzie tylko pomocą, abyśmy zrozumieli, co Pan Jezus dla nas uczynił. I abyśmy zrozumieli, że na tym nie poprzestał, bo cały czas podnosi naszą nędzę, przychodzi do naszej marności i tak jak kropla wody łączy się z winem, nim zostanie ofiarowana Panu Bogu, tak nas w Komunii Świętej oblewa wino błogosławieństwa, bóstwo Chrystusa, miłość nieskończona. Proszę Was także, abyście w takiej dyspozycji, przyjmując zawsze Komunię Świętą, pamiętali, iż trzeba podziękować jeszcze za wszystko. Trzeba podziękować za mszę, które rodzi dla nas ten pokarm.
Smutnym zawsze jest wydarzeniem, jeśli od razu po mszy ludzie wychodzą z kościoła. Jeszcze pieśń czasem trwa, a już jest zamieszanie. Czy naprawdę wtedy słowa dobrze nam tu być były szczerze wypowiedziane? Proszę was, abyście choć tę chwilę, te parę minut na tym osobistym dziękczynieniu pozostali i nie porzucali Pana Boga tak szybko. Abyście postawili choć na chwilę namiot i rzeczywiście adorowali tego, który do nas przychodzi. Bo miłości nie da się załatwić słowami. Miłość się praktykuje. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.